Pastor opowiada o tym, jak uderzył chłopca, bo ten nie brał imienia Pana Boga serio. Pastor Eric Dammann przeprosił po tym, jak nagranie z jego akcją pojawiło się w internecie.
And I walked over to him and I went, BAM! I punched him in the chest as hard as I crumpled the kid. I just crumpled him.
To pastor Eric opowiadający o chłopcu imieniem Ben. Opowiadał tę historię podczas mszy w swoim kościele.
He was a nice kid, but he was one of those kids that was always just, he's a real smart aleck.
Tak pastor usprawiedliwia pobicie dziecka w ramach ratowania jego duszy.
He was just trying to push my buttons, and he was just, kind of not taking the Lord serious. I leaned over and I said, Ben, when are you going to stop playing games with God? I led that man to the Lord right there. There's times that that might be needed.
Internet wybuchł i na pastora posypała się krytyka. Reporter TomoNews skontaktował się z samym zainteresowanym i pastor powiedział: moje działania nie odzwierciedlały nauk Chrystusa. Myliłem się i nie szukam usprawiedliwień. Zostało mi wybaczone i mogę jedynie prosić o to samo wiernych i cały świat.